Witam na pierwszym meczu, w pełnym meczu z 14, bo stałem właśnie e, specjalnie można powiedzieć dla Pitera. On uwielbia pingwiny, ja preferuję kapitanów. Pogramy sobie trochę linii, nie będziemy zmieniać. Zobaczymy jak to wygląda w całym meczu, nie tylko ortemko. Myślę, że głośno to, to daje. Dobra. Więc no, zobaczymy no. Zobaczymy jak to będzie wyglądało czy jest. Duża różnica w porównaniu do Dema. I jak to się ono ogólnie prezentuje, no nie? Wiadomo. Wiadomo o co chodzi. Dobra, to lecimy. Lecimy w świecie, na czym. Niech będzie ciekawie. Później może dać nam ale to już. Następne odcinki, bo oczywiście już się do rusza. Luda, Along with Bill Clement, I'm Gary Thorne. We welcome you to Washington, DC. Hockey to be played here tonight no, between the Capitals okay, and the Picks. The Capitals team has a great penalty killing unit, and they I uh, I I think it's a tough way to win though, Gary. I mean they take so many things. Somehow they're able to win with it, but they're doing it the hard way. Watch that one through center ice. <laughs> oh, yeah.

a funny. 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 A for a teammate as he ties it up cross the ice to the corner under pressure Good good wrist shot he saves again 2009 season, the Washington just showed off their The Caps organization had the only That was Alexander. Oh, bombasty, bombasty, piekny Lewe okno, bramka zasłonięty, piękny a bomba. Jeff Lewis, Patrzcie bombarski, zasłonięcie piękne. One player. jeszcze jedna. Aj, tak, dzięki, na jeden na jeden to są dzięki. O i teraz idzie bombarski. Oh, flying is set. The groundings. that yeah, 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 So to work? And that's the one. Well, Gary, as long as they can continue executing. It's going to happen. This is a nice. I but he got A little altitude, and I to

Dobra, się on, Joel. Pierwszy strzał niestety nieudany, ale druga dobitka, to znaczy pierwsza dobitka, ale drugi strzał dojdzie. <grym> Algi, shut, cofnę się, nie wiem to tak trafi, ale pięknie, pięknie, bolato. I jeden. A później zaczniemy przyznać, a dostanę, od razu na dobry. A ja, ja, nie udało się. Zaraz Optie naar links. Ah. Koning. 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 Kurna z ną przegrania. No Zaczekaj, powiedziałem. Oooo, i pierwszy poleciał, stracił czopeczkę. I poleciał orping. A już miał lecieć kolejny strzał, normalnie się nie udało. Nie Widzicie? Czy... 16! Popatrzcie tą statystykę, leciał od góry. Mamy braki, strzały i uderzenia. 16 bombeci poszło na przeciwnika, a przeciwnik zadał dwie. Niestety jeden bankament jest, w lidze więc nie będą brać kapsami.

Ojej, że sukija zam. Swala opi Azi. Ależ mi ściągnął to samion. Bo i poleciał na rybę. I poleciał na rybę, Nie ma biki. Tak, się Zostaw mi tego pilota, kochanie, tam siadaj. I znowu mamy 4 na 4. Aj, i tym razem. O Jezu, co się stało? Aj. Hihihi. A

Nie spać, zwiedzać, zdjęcia robić. <śmiech> <śmiech> I gol Niklas Backstrom jeszcze zarobował! <śmiech> Normalnie... <śmiech> nie ma. Ojejku, nie ma. Nie ma przeciwnika, chyba, że aż tak Ale raczej... nie, no, zobaczymy dalej. Ale i tak nie przyjść Jest ciekawe do którego przyjeżdżam? Zaczynamy mecz później online. Zobaczymy jak to będzie wyglądało o. I poleciał. No i co? Ale, a widzimy. W porównaniu do dama co zmienili. Zmienili to, że mimo, że uderzymy kogoś mocno, to zawodnik z przeciwnej drużyny, który został tak jakby pokarany i tam trochę dostał e, podjeżdża i mamy możliwość wyboru bitki. Nie musimy, możemy, tak więc no to jest zdecydowanie lepiej. Bo tak to ile razy już podjechali po do mnie. Aaa! więc mamy możliwość zona od z czym

for games like that they got a wide open space on the slide no coverage great chance for us but she's not helping and that was she's done scott enough Brandon Sutter against Martin. All right, pochet. But shot. did was a No, goal is one of those that no, leads the offense We get five to get another. Let's do it. Yeah, they got to get another one, though, Gary. I don't think they've got a chance. They go into the third period down by two. They need another goal. Ale tak to musi zostać. Dobra, nie dostał, ale też jest ok. Aaaa, szkurna znowu. Za mocno. Mhm. Johanzo, Marcos. Mhm. Aj. Mmm, Thank you ball, yes. What may you a kicked in doing? No. you No. That, no. Yeah. that one ended up in the net. The question is, will it go up on the board? Well, listen, it's important to point out. You no, that's that's the off your skate You just can't. No, not No, a

Good. was good. No Teams had chances. It's a close game. That's first gangers got to find a way to do a bit more here in this upcoming period. generate more to go chances. Be. Spoko, yes, okay. <laughs> <laughs> i I jest! Niklas Backström! Druga w meczu! Na dzień dobry! Polaco! Bez asysty! Przejęcie. na no, przejął i uderzył. Spacro! Druga bramka Nick Niklas Pastrowa jest pięknie. No. A, odbiło się, win no, się zatrzymał no, call the Capitals are going to be short handed here. That whistle, two minutes, that for well, the penalty. a tripping pedal in Gary's You've got to keep your stick out from under the other guy's skates. Pittsburgh's power play unit coming out on the ice for the first time. Whether they need it, oh, yes, yeah. they are down by two. Power play unit still up. Fix that one up in the defensive zone. <laughs> it's a return pass. That'll get a whistle for the offside. Calone, yeah, it's up

Kurde no. Szkoda, było blisko. Było blisko szóstej bramki dla nas. Hi, hi, hi. No tak specjalnie, specjalnie, znaczy, ja wątpię, z Tobą to będzie. Patry na to jak ja O Jezu. Oje, nie no nie be... Jest! Bełknął ją, bełknął ją sam do bramki. A już myślałem, że nie będzie. Nie wiem czy to obrońca czy bramkarz, ale już w myślałem, że nie będzie. Tak pięknie rozklopane z prawej do lewej.

Oh my god. Oh, yes. Colts. Jason. 12 to 10. the back side. a quick. That's a, a stack. <laughs> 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 that one in cross into the offensive yes. Yes. So, Yeah. attached to this

2 secondi do końca, tak więc druga kara wygrana. E znaczy wygrana, niestety ci sono bravi. O jezu. O jezu. Ovi, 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 ovi. Ovi, tato robi. Aaaaaah, kurna obroni, a już szło. The to the the performance tonight enough to give him the number one star. he unbelievable. Yeah, jump on, boys, and let me get the offense done. What a dynamic player! I'm gonna lose that one, Let's Ah, boom. A ja. oh my go pysko, lego po pysku, lego kurna sam zaczął. to. Boom, boom, boom. A ja, jak ja to Kurna i maki, ale pięknie to robili to, to, to bruty to na mordzie. Wyświetlacz,

Fans got and it. Why not I'm your team, just mm -hmm. like they gonna mm -hmm. with mm -hmm. oh, ah, oh, a draw? You know, kinda struggling

60 sekund więcej, tak sobie nam się nic już raczej nie uda, bowiem dzięki za pierwsze spotkanie, w już 14. Pittsburgh Penguins, Washington Capitals. Gniazda wygrana. 7 do 3 przygodnia Pięknie, tak więc dzięki, zapraszam do następnych, zapraszam do ligi, która już niedługo.